Dlaczego wybrani są duchowo nietykalni? Wybrani nie są tylko chronieni, są zapieczętowani boską energią, nietykalni przez niską częstotliwość. Czy zauważyłeś kiedyś, że bez względu na to, co ich spotyka, zdrada, duchowe ataki, zazdrość, wciąż rosną, wciąż jaśnieją, wciąż kroczą z wewnętrznym spokojem? To nieszczęście, to harmonia. Wybrani są połączeni ze źródłem, nie tylko wierzą w Boga, rezonują z Bogiem. Widzisz, duchowa nietykalność nie polega na byciu idealnym. Chodzi o bycie autentycznym. Wyczuwa zmiany energii i odchodzi, zanim uderzy burza. To dlatego, że został stworzony przez burzę. Nie możesz zniszczyć tego, co narodziło się w boskim ogniu. Nie możesz przeklinać tego, co zostało pobłogosławione w milczeniu i zdecydowanie nie możesz dotknąć tego, co niewidzialnie chodzi z aniołami.